Podsumowujemy memoriał. Pierwsza taka impreza w Nędzy. 13. edycja turnieju. Powrót do szkół. Dzień dobry, jest wtorek, drugi dzień września. Joanna Indraszczyk-Kałwak. Zaczynamy dzisiejsze wiadomości raciborskie. Za nami intensywny weekend, podczas którego naprawdę sporo się działo. Jednym z najważniejszych wydarzeń był memoriał poświęcony pamięci młodszego kapitana Andrzeja Kaczyny i druha Andrzeja Malinowskiego. Wydarzenie odbyło się po raz 33.
Dawaj, dawaj, dawaj!
33. edycja memoriału imienia Andrzeja Kaczyny i Andrzeja Malinowskiego w Raciborzu była hołdem dla strażaków, którzy zginęli w 1992 roku podczas gaszenia pożaru lasu koło Kuźni Raciborskiej. Wydarzenie zorganizowano w weekend 30 i 31 sierpnia i było ono połączeniem sportowej rywalizacji, duchowej refleksji i atrakcji kulturalnych. W ramach memoriału na Placu Dominikańskim w Raciborzu odbyły się zawody najtwardszych strażaków. Pożarnicy rywalizowali w kilku kategoriach, w tym indywidualnej, sztafet, drużyn i tandemów. Uczestnicy musieli zmierzyć się z trudnymi zadaniami, takimi jak wnoszenie ciężkiego sprzętu, wciąganie węży, symulacja wyważania drzwi oraz ratowanie 80-kilogramowego manekina. Wydarzenie przyciągnęło wielu kibiców, a najlepsi zawodnicy otrzymali puchary i nagrody. Także w sobotę w Samborowicach odbyły się nocne zawody strażackie, a w niedzielę świętowanie przeniosło się na Zamek Piastowski. Tu gości powitali starosta powiatu raciborskiego, dyrektor Zamku Piastowskiego oraz komendant powiatowy Państwowej Straży Pożarnej w Raciborzu. Memoriał połączono z podsumowaniem wakacyjnej akcji powiatu. Było to więc spotkanie oficjalne kończące wakacje w powiecie raciborskim. A zakończono je z dobrym humorem, bo na scenie pojawił się kabaret Zdolni i Skromni.
Co to było?
Paragon grozy. A konkretnie wykaz usług dodatkowo płatnych.
Jaki dodatkowo płatnych? Proszę pana, jaki dodatkowo płatnych? Przecież myśmy nie korzystali z żadnych usług.
1500 zł opłata toaletowa?
Co? Co?
No panocku, my tu w pensjonacie mamy system jenosik. U nas jenosik jest gratis. A jak co więcej, no to stówka dopłaty. No to tak wyszło.
Pan powinien się leczyć na głowę.
No pani na jelita. Bo to
30 sierpnia w Szymocicach spotkali się przedstawiciele trzech partnerskich gmin. Z inicjatywy wójta Nędzy zorganizowano tu Festiwal Trzech Kultur. Śląsk, Czechy i Podhale spotkały się w Szymocicach. Gmina Nędza była gospodarzem Festiwalu Trzech Kultur. Udział w tym wyjątkowym spotkaniu wzięli przedstawiciele gminy Nędza, gminy Bystra Sidzina oraz czeskich Velkých Hoštic.
Po raz pierwszy raz w historii mamy wydarzenie pod hasłem Festiwal Trzech Kultur. A mianowicie jest to spotkanie dwóch zaprzyjaźnionych gmin, gmina Bystra Sidzina oraz Bystra Wielkie Hostice z Czech, które zgodnie z podpisanym porozumieniem, a mianowicie w 2001 roku zostało podpisane porozumienie pomiędzy gminą Nędza a Wielkimi Hošticami. To porozumienie z ramienia gminy podpisywał jeszcze pan Andrzej Chroboczek. Jeżeli chodzi o Bystrę Sidzinę, to w 2006 roku zostało podpisane porozumienie. To porozumienie podpisał z ówczesnym wójtem Franciszek Marcol.
Tak, spolupráca jest bardzo dobrá.
Leszkowi Pietraszowi, wójtowi gminy Nędza, teraz już tak bardziej poważnie.
Známe se už několik roků s vaším wójtem Leškem Pietrašem, bo on je też hasič.
Dziękuję serdecznie. Szanowni Państwo, to dla mnie ogromny zaszczyt, że mogę Was wszystkich gościć w naszej przepięknej gminie, w przepięknym miejscu w Szymocicach na Aquabraksie.
Takže my jako hasiči z Velkých Hoštic jezdíme tu do Nedzy i oni jezdí ku nám na naše slavnosti, tak dobrá spolupráce je.
Dlaczego to spotkanie? A mianowicie w 2000 do tej pory wymienialiśmy się, jeździli strażacy, sportowcy na tej zasadzie z jednym z drugim jednostką, a po raz pierwszy w historii mamy możliwość spotkania się wszyscy razem, żeby podzielić się tą kulturą, tym obyczajem, tymi potrawami, które tutaj przywieźli do nas, do Szymocic.
A przywieziono niemało. Każda z gmin przygotowała smaczne stoiska.
Co się dało, co umieliśmy troszeczkę, jak pani tu widzi, kanapeczki, degustacja takich małych ciasteczek, chleb ze smalcem, kiełbaska, tam jeszcze jest sałatka ziemniaczana, co tam jeszcze jest?
Żurek.
Żurek oczywiście jest do zjedzenia. No wszystko co wie, jest kompot, nalewka oczywiście. Wszystko, no co by kto chciał.
Wszystko na dobry smak.
Tak jest. I na zdrowie było.
Jest tak zwany stół śląski. Jest dużo potraw takich typowo śląskich. Przygotowali to nasi sołtysi wraz z radami sołeckimi, także można podejrzeć, zobaczyć naprawdę wiele pysznych i atrakcyjnych rzeczy.
Przygotowałyśmy nasze specjały, przygotowane z naszych produktów. Przyjechałyśmy z gminy Bystra Sidzina i przywiozłyśmy tu z sobą oczywiście chleb swojski, dziś rano pieczony, o 7 wyciągnięty z pieca.
Oczywiście ze smalczykiem swojskim i ogórkami, no to myślę, że to ma każdy. Bardzo dobre. A oprócz tego mamy tak, nasz siedziński kołoc, takie specjalne ciasto, trzeba spróbować, tego się opowiedzieć nie da. Do tego jest jeszcze placki pieczone na płycie pieca. U nas się nazywają rusoki. Gdzie indziej w różnych miejscach się nazywają różnie. U nas te placki się nazywają rusoki. Kołacz tu proszę, o, jest taki w całości, ale to trzeba pokazać pokrojony na kromki. Siedzińskie sery koleżanki robią. No, mięsiwa różne, takie, żebyście Państwo zobaczyli, jak smakujemy. No i żebyście też do nas zaglądali.
Mamy, bo więcej do nas chodzi niż tam do nich.
Mamy się.
A wszyscy oni przychodzą do nas.
No są różne te kuchnie, każdy ma swoje, nie?
Oczywiście.
Tradycja. Tam widziałam, że są oscypki, ciasta, a my znowu mamy takie swojskie, nie?
No właśnie, my tego też nie mamy.
Wszystko. My,
Po prostu dla mięsożerców.
no właśnie, tam mają słodkie, a my mamy słone.
A mamy słone.
A na stoisku naszych południowych sąsiadów słodko. Można było skosztować tradycyjnych kołaczyków z różnymi nadzieniami. Kołacz przywiozły też panie z Sidziny. Ten smakował jednak zupełnie inaczej niż kołocz, czy nawet kołaczyki, jakie znamy na Śląsku.
Ja znam smak śląskiego kołocza, jest przepyszny, a u nas jest, słuchajcie, te dawne rzeczy, to wszystko powstało z biedy i przygotowywane było z tego, co było w domu, czyli w każdym domu był często suszony na zimę ser, po to, żeby korzystać z dobrodziejstwa, jak nie było zwyczajnie świeżego sera. I tradycyjnie ten nasz kołacz jest pieczony ze suchego sera. Można by to dziś porównać z parmezanem, utartego na tarle, ale też i ze świeżego. Chlebowy spód z chlebowego ciasta pszennego i na ostro przyprawiony serowy wierzch. Pieczone oczywiście w tradycyjnym napalanym drewnem piecu.
Festiwal Trzech Kultur to jednak nie tylko atrakcje kulinarne. W programie wydarzenia znalazły się również elementy artystyczne. W programie zaplanowano występ zespołu Raciborzanie, później zaprezentował się czeski zespół Devatero. Późniejszym popołudniem zagrały orkiestry dęte. Najpierw orkiestra OSP Bystra Sidzina, a na finał wydarzenia orkiestra dęta gminy Nędza. Festiwal Trzech Kultur był okazją do zapoznania się z kulturą innych gmin, ale była to też szansa na kuluarowe rozmowy, które mogą zaowocować kolejnymi wspólnymi działaniami.
Zaprosiliśmy wszystkich mieszkańców. Ta impreza jest dla naszych mieszkańców, by mogli się utożsamić z mieszkańcami i z gminami, które partnerskimi, jeszcze raz powtórzę, Wielkie Hostice z Czech, jak również Bystra Sidzina, po to, żeby móc siąść, porozmawiać, podzielić się jakimiś tam pomysłami. Jak również przed chwileczką miałem możliwość porozmawiania z panią z Wielkich Hostic, która jest dyrektorką szkoły i wspomniała, żeby można było zrobić wymianę dzieci pomiędzy Czechami, czyli Wielkimi Hosticami, a Nędzą. Także właśnie po to są te spotkania, żeby w jakiś sposób coś można było wspólnego gdzieś tam wymyślić i uradzić.
A wśród dodatkowych atrakcji były też warsztaty tkackie i kaletnicze, a dzieci mogły liczyć na ciekawe animacje przygotowane przez Gminne Centrum Kultury w Nędzy. W dniach 30 i 31 sierpnia w Górkach Śląskich odbyła się 13. edycja turnieju piłkarskiego Górki Cup. Impreza zorganizowana przez lokalny klub LKS przyciągnęła kibiców oraz drużyny z całego regionu. Tegoroczny turniej Górki Cup obfitował w sportowe emocje, zacięte mecze i niesamowite widowisko stworzone przez młodych zawodników.
Przeprowadzamy turniej, który się nazywa Górki Cup. Jest to 13. edycja tego turnieju. W turnieju tym biorą udział no, głównie dzieciaki, bo to dla nich jest ten turniej. W tym roku mamy przekrój wiekowy od roczników 2014 do 2019.
Górki Cup, byłem o 9:00 na otwarciu tych rozgrywek piłkarskich dzieciaków. Z tego miejsca chciałbym bardzo gorąco podziękować prezesowi, jak również całemu zarządowi za organizację tych rozgrywek piłkarskich.
Drużyny generalnie mamy z całego Śląska. Mówię tutaj o Rudzie Śląskiej, mówię o Zabrzu. W tym roku również dosyć sporą część drużyn to drużyny z Podbeskidzia. Wisła, co nas też troszeczkę zaskoczyło. No ale jak widać, frekwencja ciekawa.
Górki Cup to nie tylko sport, ale także lokalna tradycja, która z roku na rok zyskuje na popularności, integrując mieszkańców i promując zdrową rywalizację.
To nie jest tak, że liczymy tylko na to, żeby była frekwencja. Chodzi też o to, żeby podtrzymać tą tradycję, która tutaj od tych 13 lat jest. W tym roku jest to troszeczkę inaczej ze względu na to, że rok szkolny dla tych dzieciaków w tym roku był dosyć długi i ten weekend, w którym standardowo powinien się ten turniej odbyć, no był już weekendem takim bardzo wakacyjnym i urlopowym. Stąd też decyzja była taka, żeby przesunąć ten turniej na końcówkę sierpnia.
Co też skutkowało tym, że no inaczej musieliśmy to poukładać i dobrać roczniki tych dzieciaków.
Wszystko się jednak udało i najmłodsi dopisali. Poza rywalizacją na murawie, organizatorom przyświecał cel promocji aktywnego trybu życia wśród dzieci i młodzieży. Prezes LKS podkreślał wagę imprezy jako alternatywy dla komputera i gier.
Bardzo ten temat dotyczy rodziców, bo staramy się przede wszystkim przekonywać tych rodziców do tego, żeby spędzali z tymi dzieciakami troszkę więcej czasu. Na przykład tutaj na trybunach zapraszamy do wspólnych rozmów, czasami do angażowania się w życie klubu w postaci remontowania czegoś, coś drobnego albo sprzątania, koszenia trawy czasami. Jest to może troszkę dziwna forma, ale skutkuje.
Skutkuje też wspólnym przygotowywaniem wydarzeń. Rodzice włączyli się w organizację turnieju Górki Cup.
Mamy tutaj dosyć sporą grupę mam, dzieciaków, którzy zaangażowały się w temat. No i za co im bardzo dziękuję. Nie wiem, czy będzie to puszczone gdzieś tam dalej, ale w każdym razie dla nich wielki szacunek, bo w dzisiejszych czasach trudno o takie serducha.
W wydarzeniu w sumie wzięło udział około 400 dzieciaków z 37 drużyn. Turniej przeszedł do historii, ale organizatorzy już dziś zapraszają na kolejną, 14. edycję turnieju, która odbędzie się za rok. Wczoraj w Raciborzu odbyły się dwie oficjalne uroczystości inaugurujące nowy rok szkolny. Były to momenty pełne nadziei i życzeń dla uczniów oraz nauczycieli. Początek roku szkolnego to czas nowych wyzwań i możliwości. Dzieci i młodzież po wakacjach wrócili do szkół ze świeżą energią na najbliższe 10 miesięcy. Początek roku szkolnego w każdej placówce był uroczysty, ale oficjalne obchody zorganizowano w dwóch szkołach. Główna powiatowa inauguracja odbyła się w drugim liceum ogólnokształcącym imienia Adama Mickiewicza. W uroczystości wzięli udział uczniowie, nauczyciele oraz dyrektorzy szkół prowadzonych przez powiat raciborski. Wydarzenie było okazją do podziękowania pedagogom za ich trud i poświęcenie, a także do życzenia młodzieży sukcesów w nadchodzących miesiącach nauki. Równolegle miasto Racibórz zorganizowało swoją ceremonię rozpoczęcia roku szkolnego w szkole podstawowej nr 13. Podczas tego spotkania skupiono się na najmłodszych uczniach, którzy po wakacjach wrócili do szkolnych ławek. Prezydent miasta, a także zaproszeni goście złożyli życzenia pomyślności wszystkim dzieciom, które zaczynają nowy etap edukacji. Podczas uroczystości wyróżniono także nauczycieli. Inauguracja była okazją do wręczenia awansów zawodowych, które pedagodzy otrzymali w trakcie wakacji. W szkole podstawowej nr 13 awanse wręczał Jacek Wojciechowicz. W liceum natomiast nauczycielom szkół ponadpodstawowych listy gratulacyjne i kwiaty podarował Grzegorz Swoboda.
Ogromne brawa.
My także wszystkim uczniom życzymy niegasnącego zapału do nauki, odkrywania nowych pasji i rozwijania talentów. Niech ten rok będzie dla Was pełen sukcesów i niezapomnianych chwil.
Bo dobrze jest się dzielić.
Bo dla mnie to chwila. Dla kogoś całe życie.
Bo kiedyś tak uratowano moją mamę.
Bo warto być człowiekiem. Bo tętni w nas dobro.
Jest wiele powodów, by oddawać krew. Zostań honorowym dawcą krwi i zachęć do tego innych. Podaj dalej czerwoną nitkę życia.
Dzisiaj dyżur pełnią apteki pod Różami, Ogrodowa 40, Centrum Farmaceutyczne, czynna 7 dni w tygodniu od poniedziałku do soboty od 7 do 22 i w niedzielę i święta od 9 do 19 oraz Opawska 33 całodobowa, Centrum Farmaceutyczne, czynna 7 dni w tygodniu od 6 do 24. To wszystko, co dziś przygotowaliśmy dla Państwa. Do wydarzeń z weekendu wrócimy jeszcze w kolejnych wiadomościach. A te już w piątek. Serdecznie Państwa zapraszam. Do zobaczenia.